Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.
Mamy takie miejsca w województwie podlaskim, gdzie mamy piękną historyczną architekturę, ale i mamy też związane z tym osoby historyczne, które w takim miejscu się znajdowały. To wieś Krasnogruda, gdzie do dziś mamy piękny dwór, dwór, w którym przebywał nasz noblista Czesław Miłosz. Pierwsze informacje o folwarku Krasny Gród, bo taka pierwotnie była jego nazwa, pochodzą z 1676 roku. Następnie już znajdziemy informacje o Krasnogrudzie w spisie parafii Bereżniki sporządzonym w 1784 roku. Ale my się teraz przeniesiemy do roku 1853, gdzie dobra nabyli Teofil i Joanna z Bogdanowiczów. Sam budynek dworu w Krasnogrudzie został wówczas opisany jako drewniany dom mieszkalny kryty gontami. Przed frontem znajdował się ganek na czterech słupach wsparty. A w skład dworu wchodziły także dom mieszkalny, kancelaria wójta gminy Krasnogruda, dom dla służby z kuchnią angielską oraz drugi dom czeladny mieszczący wędliniarnię. Pod domami znajdowały się piwnice. Ponadto dalej w podwórzu stały stajnie i wozownie, trzy obory, dwie stodoły, szopa oraz browar. Budynki były drewniane i kryte słomą. Po stronie południowej dworu leżał sad z gruszami i jabłoniami. I w tych pięknych okolicznościach przyrody w latach 50. XIX wieku urodzili się synowie Kunatów, Bronisław i Zygmunt. My skupimy się na Zygmuncie, który był młodszy i musiał opuścić ten dom. Ożenił on się z Józefiną Syruć i zamieszkał w Szejtejniach. Ich córką była Weronika, matka Czesława Miłosza. I teraz już wiadomo, dlaczego w twórczości poety tak wiele mamy wątków suwalskich. Czesław Miłosz w Krasnogrudzie spędzał wakacje w latach szkolnych i studenckich. Napisał to m.in. wiersz Wieczorem wiatr i Dajna. Napisał jeszcze jeden wiersz Pan Anusiewicz, którym o ciotce Ninie napisał tak: Nie dla Anusiewicza Nina. Patrzcie, jak chodzi. Kołysze się z boku na bok niby marynarz. Cały rok w siodle, w łańskim mundurze, taka to z niej panna na wydaniu. A wszystko to dlatego, że związane to było z historią, którą Czesław Miłosz właśnie w Krasnogrudzie usłyszał i właśnie w Krasnogrudzie ona miała miejsce.
Było to nawiązanie do niezwykłej historii, którą właśnie ta Nina mu opowiedziała. Latem 1919 roku w Krasnogrudzie stacjonował kilka dni szwadron ułanów. Po jego odejściu okazało się, że zniknęła 19-letnia wówczas Nina. Zrozpaczeni rodzice zauważyli, że zaginął też jej ulubiony koń Wicher. Stało się jasne. Nina, która znakomicie jeździła konno, zaciągnęła się do wojska, by walczyć z bolszewikami. Rzeczywiście tak było. Przebrana za chłopaka została przyjęta w ułańskie szeregi, a gdy rzecz cała się wydała, pozwolono jej zostać. W szwadronie była uwielbiana i otoczona troskliwą opieką kolegów. Wiosną 1920 roku wzięła udział w zwiadzie, który wpadł w zasadzkę i został okrążony przez kozaków. Nina krzyknęła do swego konia: „Wicher, ratuj!” I Wicher ją uratował. Pędząc przez przeszkody, przeskakując płoty, nie dał się dogonić najlepszym kozackim koniom. Koledzy ułani ze zwiadu wtedy zginęli. I takie to historie miały miejsce w Krasnogrudzie, która w pewien sposób wpłynęła na Czesława Miłosza, ale jeśli Państwo tam zajedziecie, popatrzycie, jak to miejsce wygląda, na te piękne zielone lasy, na jeziora, niewielkie co prawda, ale błękitne i ciche, to myślę, że również się Państwo w tym miejscu zakochacie, jak zakochał się w nim Czesław Miłosz.
Budzimy zabytki. Zaprasza Adam Musiuk.